Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Pewnie rzadko widujesz mnie w czapce, tym bardziej w takie ciepłe dni jak dzisiaj. Natomiast czuję się jak zwłok. Yy, gardło mnie boli, jestem przeziębiony, cieknie mnie z nosa i wiele innych rzeczy. Natomiast nie zmienia to faktu, że mamy kolejny dzień i idę się uratować. W niedzielę na saunę. A więc jestem po medykamentach, natomiast sauna zawsze na mnie działa w dobry sposób. Więc cisnę na saunę i widzimy się za chwilę. Więc ruszamy. Trzy sesje, każda po piętnaście minut, przerwana zimnym prysznicem. I już po saunie trochę lepiej się czuję, ale jeszcze nie najlepiej. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o pewnej książce, która się przyda każdej osobie, która zaczyna swój biznes i o której ja czasami zapominam, a chciałbym ją czytać przynajmniej raz w roku. I będę czytał przynajmniej raz w roku. A ostatnio nie zapomniałem, ale będę czytał. Więc ta książka to The twenty-two Immutable Laws of Marketing. Bardzo dobra książka, która mówiąca o podstawowych zasadach marketingu, których jest dwadzieścia dwa. osiemnaście na jednej stronie, reszta na drugiej. Nie jest to długa książka, w formie audio to jest półtorej godziny, tutaj mamy sto czterdzieści stron, natomiast wiedza, która jest w niej zawarta, jest niesamowita. Cztery pierwsze rzeczy, czyli Law of Leadership, Category Mind i Perception, mówi nam mniej więcej o tym, że to, co my dajemy klientowi, nie ma do końca największego znaczenia, ale są prawa, które mówią, czy dany klient to wybierze. Na przykład mowa też o tym, że lepiej być pierwszym niż drugim. A jeżeli jest się już drugim, to może warto być pierwszym w nowej dziedzinie. Mówiliśmy o tym wiele razy, czyli o idei Czerwonego i Błękitnego Oceanu. Czerwony Ocean jest to miejsce, gdzie jest wiele konkurencji. Nie tylko mowa o firmie, ale nawet jak robimy kurs online, blog, YouTube channel, kanał na YouTubie, cokolwiek. Zawsze możemy wpaść w Czerwony Ocean i wtedy jest nam bardzo ciężko pokazać, że jesteśmy wartościowi dla danego klienta, albo naszego czytelnika, albo naszego widza. Ale jest też niebieski ocean, czyli miejsce, w którym nie ma za dużo konkurencji, gdzie my jesteśmy z małą ilością naszych klientów, naszych czytelników, naszych odbiorców i cieszymy się razem naszą wzajemną pracą. Natomiast wiele osób, które zaczyna z biznesem, przynajmniej te osoby, które znam, które się do mnie zgłaszają, jest tak, że zamiast skupić się na przykład na małym, niebieskim oceanie, weźmy za przykład programowanie w Javie, to jest mój ulubiony przykład. Zamiast sobie wymyśleć, ok, dobra, czy są firmy, które zajmują się programowaniem w Javie, ale tylko w chmurze X, albo czy są firmy, które zajmują się programowaniem w Javie, ale tylko w projektach, które wykorzystują bazę Oracle. Daję przykład całkowicie. Jeżeli tak, to może to nie jest temat dla nas, więc szukamy naszej niszy, szukamy miejsca, gdzie nie ma konkurencji, gdzie będziemy mogli pokazać się w oczach naszego klienta i powiedzieć: Drogi kliencie, jesteśmy pierwsi w tej kategorii, nie ma nikogo, z kim można nas porównać, jesteśmy najlepsi, możemy Ci pomóc, nasza cena jest taka i taka. Tam też trzeba uważać, my możemy Ci pomóc. Natomiast e, zamiast tak robić, dużo z nas robi w ten sposób. E, znajduje sobie czerwony ocean, na przykład, ok, e, będę software house'em, który zajmuje się Javą. Ogólnie. I nagle się okazuje, że idziemy do klienta i klient mówi, dobra, super, fajnie, dwa chłopaki, dziewczyny i tak dalej, natomiast mamy tutaj siedemdziesiąt innych ofert i musimy was porównać z innymi firmami, a w ogóle to oni są lepsi od was i tańsi. I, i zaczyna się problem. Wtedy ludzie mi piszą, że tutaj firma X daje niższe ceny, tutaj firma X robi różne triki. Jeżeli mamy nasz niebieski ocean, nie mamy konkurencji, nie mamy tych problemów. W tym całym procesie jest ważne to, że gdy tak się dzieje, to wystarczy naprawdę mała zmiana percepcji, bo znowu klienci, czytelnicy, nasi widzowie nie wybierają świadomie, czy nas oglądają, słuchają, czytają, kupują od nas. Robią to podświadomie. Jak nas zauważą, tak będą to robili. Zazwyczaj sam początek współpracy o tym świadczy, jak nas widzą, jak nas oceniają, co nas myślą. Bardzo szybko podejmujemy te decyzje. Więc cała kwestia jest taka, że w chwili, gdy zauważamy, że są problemy e, związane z tym, trzeba wymyśleć nowy niebieski ocean. Ten się robi czerwony, trzeba będzie wymyśleć nowy kolejny. To jest dobry sposób. I sam w to też często wpadam. Na przykład myślałem jakiś czas temu o otworzeniu agencji marketingowej i, i gdy już byłem blisko założenia jej, natomiast potem pomyślałem, o kurczę, przecież jak ja zrobię to, to będę tutaj, będą setki innych firm, które będą to robiły. Więc cały czas myślę o tym, że jeżeli będę kiedykolwiek otwierał taką agencję, to zrobię ją na przykład tutaj, czyli na przykład agencja marketingowa dla sklepów spożywczych, agencja marketingowa dla sklepów spożywczych w Warszawie i tak dalej, i tak dalej. Można szukać różnych nisz, natomiast zawsze, jeżeli będziemy pierwsi w danej kategorii, wtedy będzie nam łatwiej. Więc polecam tę książkę, jeżeli myślisz o robieniu czegokolwiek, od kwestii związanych z budowaniem biznesu, przez blogi, kursy, e, kanały na YouTubie, et cetera, et cetera. Więc tak, dobra, tyle. Dalej czuję się jak zwłoka, ale jakoś żyję, powoli, pomalutku. Dobra, to tyle. <laughs> Więc jeżeli masz jakieś pytania, daj znać, a ja tymczasem wracam do mojego dnia. Nafaszeruję się tabletkami, idę spać. Tak więc dziękuję i do zobaczenia jutro. Pa!